Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Senior Online w Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Ja nazywam się sierżant sztabowy Aleksander Karkosz, jestem funkcjonariuszem Wydziału Prewencji tutejszej komendy i jak co miesiąc dla, poprowadzę dla Państwa właśnie to spotkanie, na którym w tym miesiącu omówimy sobie po pierwsze zdarzenia, które miały miejsce w maju, a niestety trochę ich było, więc jest o czym opowiadać, a później po tym wszystkim e, spotkamy się z najmłodszymi mieszkańcami naszego powiatu i posłuchamy ich, co oni mają do opowiedzenia, e, jakie rady mają dla nas, a w zasadzie dla Państwa, żeby nie dać się oszukać tym właśnie oszustom podszywającym się pod naszych członków rodziny albo pod policję. Zapraszam do wspólnego oglądania.
W takim razie zacznijmy od omówienia tych wszystkich zdarzeń, które miały miejsce na terenie powiatu wałbrzyskiego w maju, czyli w minionym miesiącu. Niestety tych zdarzeń było dużo, ale to jest ta zasada, o której ja Państwu wielokrotnie wspominałem. Ta fala, ta sinusoida, że jest fala oszustw, później jest kilka tygodni, a może nawet kilka miesięcy ciszy, spokoju, a później przychodzi kolejna fala oszustw i to tak w kółko. Niestety ta fala majowa oszustw była dość duża. Tych zdarzeń było jedenaście w ciągu jednego miesiąca, a tych, o których wiemy, więc można powiedzieć, że tutaj zagrożenie było całkiem duże i musimy dalej zachować czujność. Szanowni Państwo, więc przejdźmy standardowo do omówienia tych wydarzeń. Pierwsze trzy wydarzenia na terenie naszego powiatu to były usiłowania, czyli tam, gdzie seniorzy zachowali zasady bezpieczeństwa, gdzie wyczuli, że ktoś próbuje ich oszukać, nie dali się oszukać, a po całym tym procederze informowali policję, dzwonili na sto dwanaście i tutaj czynności trwają, żeby ustalić, kto próbował tych seniorów oszukać. Czwarte natomiast zdarzenie tutaj niestety już doszło faktycznie do oszustwa, czyli do, do realizacji. Metodą, legendą na policjanta seniorka została wprowadzona w błąd, że jej pieniądze są zagrożone i należy je zabezpieczyć w depozycie policyjnym. Tutaj strata blisko trzydziestu tysięcy złotych nas na pewno dotknęła ten budżet domowy tej seniorki. Kolejne zdarzenie, tutaj bardzo przebiegłe, nie doszło do realizacji, nie doszło do przekazania pieniędzy, ale jest pewien element, który wskazuje na to, że musimy być czujni, że to, że nie mamy pieniędzy, nie świadczy o tym, że nie można nas oszukać. To wielokrotnie, jak spotykam się z Państwem na żywo, czasami mówicie, że mnie by nikt nie oszukał, bo ja nie mam w domu oszczędności. No to posłuchajcie tej historii. Do seniorki zadzwonili mężczyźni podający się za policję.
Przedstawili tą legendę właśnie, że jej pieniądze są zagrożone, że oszuści chcą jej te, te pieniądze zabrać, że oni się pojawią u seniorki i zabezpieczą w policyjnym depozycie jej oszczędności. Seniorka poinformowała przez telefon, że nie posiada oszczędności, więc jakby chciała się wybronić w ten sposób przed oszustem. A tutaj padła propozycja od oszustów, że skoro ona swoich oszczędności nie ma, to oni bardzo zachęcają, by ta seniorka poszła do banku i zaciągnęła niemały kredyt, bo rzędu trzystu tysięcy złotych. Taka propozycja padła od oszustów. Na szczęście nasza seniorka była tutaj czujna, oczywiście takiego kredytu nie zaciągnęła, ale proszę sobie wyobrazić, że ktoś z Państwa uwierzyłby w tą legendę, że jest w jakimś niebezpieczeństwie i będzie potrzebował pieniędzy, zaciągnąłby taki kredyt, no a później niestety musiałby go spłacać. Na szczęście do tego nie doszło, tak jak powiedziałem, seniorka swoich pieniędzy nie utraciła, bardzo dobre zachowanie. Kolejne zdarzenie, które miało miejsce na terenie naszego powiatu, to niestety znowu e, realizacja pełna, czyli doszło do oszustwa, doszło do przekazania pieniędzy. Po raz kolejny wykorzystana metoda legenda na policjanta, który zabezpiecza gotówkę, e, i tutaj znowu utrata blisko trzydziestu tysięcy złotych. Siódme już zdarzenie na terenie naszego powiatu. E, tutaj nowa metoda, uwaga, podkreślam to wyraźnie, nowa metoda działania oszustów. E, proszę tutaj się skupić. Ważne, żebyśmy wyciągnęli z tego pewną lekcję. Metoda polegała na tym, że pierw był telefon z Poczty Polskiej, ale nie potwierdzający adres, jak to bywało w ostatnim czasie, tylko informujący, że było jakieś zamieszanie, że coś się nie zgadza w wypłaconych rentach, emeryturach, że jest jakieś podejrzenie fałszywych pieniędzy wśród tych rent i emerytur. Tu się połączenie zakończyło. Pojawia się drugi telefon, tym razem od funkcjonariusza policji, który informuje, że jeżeli seniorka pobierała renty, emerytury w ostatnim czasie, w których były banknoty dwustuzłotowe, to te banknoty dwustuzłotowe są fałszywe i należy je wymienić tak, by dana seniorka nie, nie miała konsekwencji żadnych z posługiwania się fałszywymi pieniędzmi. I tutaj pojawia się później, zaraz po tym telefonie, pojawia się trzeci telefon z prokuratury rejonowej. Rzekomy prokurator prowadzący postępowanie informuje, że pod domem pojawi się przedstawiciel prokuratury rejonowej, który odbierze od seniorki te wszystkie banknoty dwustuzłotowe celem ich wymiany na prawdziwe już pieniądze, bo te na pewno są fałszywe. No i niestety tutaj seniorka dała się nabrać na tą legendę fałszywych pieniędzy i straciła, utraciła, przekazała oszustom blisko czterdzieści tysięcy złotych w banknotach dwustuzłotowych, wierząc w to, że jej odzyska, tylko tym razem już jako prawdziwe pieniądze, a nie rzekome fałszywe pieniądze.
Jak się Państwo domyślacie, nigdy tych pieniędzy nie odzyskała. Kolejne zdarzenie na terenie naszego powiatu. E, tutaj me- wykorzystano metodę e, oszustwa na policjanta, znowu e, celem zabezpieczenia gotówki seniorki przed oszustami. E, seniorka została poproszona e, o przekazanie pieniędzy oszustom. Niestety doszło do tego przekazania w bardzo smutny sposób, bo została wyrzucona przez seniorkę siatka foliowa, w której znajdowało się blisko, trzy, blisko trzynaście tysięcy złotych, a w zasadzie to kwota troszeczkę przekraczająca trzynaście tysięcy złotych, wyrzucona przez okno e, właśnie do tego oszusta, e, który zniknął. Ale tutaj jest bardzo dobra informacja, szanowni Państwo. Ten e, oszust został przez funkcjonariuszy policji zatrzymany, e, kwota tych pieniędzy została odzyskana, także pomimo e, faktu, że pieniądze zostały początkowo utracone, to na szczęście seniorka je odzyskała, a sam przestępca zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. Kolejne zdarzenie, dziewiąte już, to było usiłowanie metodą na policjanta. E, Tutaj znowu postawa obywatelska, postawa seniora bardzo dobra. Wyczuł proceder przestępczy, nie dał się nabrać, a następnie poinformował organy ścigania, zadzwonił na numer sto dwanaście i tutaj dalej trwają czynności. W zasadzie dziesiąty przypadek był taki sam, tutaj też czujność seniora doprowadziła do tego, że nie dał się nabrać i poinformował policję. I ostatnie zdarzenie, jedenaste na terenie naszego powiatu w maju, to zdarzenie, gdzie niestety również doszło do pełnego procesu oszustwa, do utraty pieniędzy. Też znowu w dość smutny sposób, bo seniorka dała się nabrać i wywiesiła na klamce swojego mieszkania siatkę, w której znajdowało się ponad dwadzieścia osiem tysięcy złotych, czyli bardzo duża kwota, ale tutaj znowu bardzo dobra informacja jest taka, że tego przestępcę udało się złapać, udało się zatrzymać, a kwota tych dwudziestu ośmiu tysięcy wróciła z powrotem do seniorki, a sam przestępca będzie rozliczany teraz ze swoich czynów i może się spodziewać kary pozbawienia wolności. Był to ten sam przestępca, co w tym pierwszym przypadku na trzynaście tysięcy złotych. No a sprawa jest rozwojowa i prawdopodobnie będzie dochodziło do dalszych zatrzymań. Także być może doprowadzi to do tego, że znowu przez dłuższy czas będziemy mieli spokój na terenie naszego powiatu, co nie zmienia jednak faktu, szanowni Państwo, że prędzej czy później możemy się spodziewać kolejnej fali i musimy tutaj dalej pamiętać o wszystkich zasadach bezpieczeństwa. Skoro mamy omówione przypadki, które miały miejsce w maju, zapraszam do drugiego etapu, o którym informowałem naszego filmu, czyli do informacji od naszych najmłodszych mieszkańców, od dzieci powiatu wałbrzyskiego, a mówiąc dokładnie od dzieci szkoły podstawowej w Starych Bogaczowicach i jakie oni mają dla nas informacje do przekazania.
Trochę już zostało w tym temacie powiedziane, ale kto, kto, kto to jest waszym zdaniem ten oszust?
Oszust to jest osoba, która często na przykład e, przychodzi do sklepu i zagaduje jakąś osobę, żeby na przykład podała produkt, który jest z tyłu, a ten, który już sprzedawca na przykład wyciągnął, po prostu w tym czasie kradnie i wychodzi, i oszust słynie z tego, że kradnie bardzo dużo rzeczy.
Mhm. Czy jest takim zwykłym złodziejem jak każdy inny?
Nie.
Mhm. A co, co jest innego w oszuście, co go różni od złodzieja zwykłego?
Oszust kłamie.
No bo o, y, złodziej kradnie, a oszust kłamie.
Na przykład, że może przyjść do domu albo ym, zadzwonić y, pod, pod nieznany numer, przez hashtag nawet może przy- zadzwonić i ten dziadek albo babcia mogą odebrać i mogą się na przykład, i ten osz- oszust może powiedzieć, że mm, no, że y, jest y, mm,
Mhm.
Że jest po prostu wnukiem lub na przykład gdzieś tam dalekim krewnym, którego po prostu nasz dziadek lub nasza babcia dawno nie widziała, więc dziadek i babcia mogą sobie pomyśleć, że faktycznie to jest ten daleki krewny, przez to, że mógł się dużo zmienić w wyglądzie lub nawet przefarbować włosy i mógł się zmienić, no i babcia by sobie pomyślała, że faktycznie on się zmienił i że faktycznie to jest wnuk, którego dawno nie widziała.
Mhm. Mhm. Ja...
Bo mogą też na przykład oszukiwać przez telefon, yy, udawać, że są jakąś osobą i oszuści różnią się tym od zwykłych złodziei, że najpierw oszukują, a potem kradną.
Mhm. Pierw tworzą tą legendę, nie? Jakieś kłamstwo, żeby wydobyć te pieniążki.
I też mogą się dopodobnić do wnuków. I ten, jak babcia i dziadka nie patrzą, to kradnie pieniądze i mówi, że musi już lecieć, bo musi posprzątać pokój, a tak w ogóle idzie, idzie jeszcze ukraść innym dziadkom i babciom.
Mhm. Super.
No, jak ktoś do ciebie dzwoni, jak na przykład policja do ciebie dzwoni, jak się podszywają pod policję, to zazwyczaj jak dzwoni do ciebie, to pokazuje ci, że numer jest z policji.
Mhm.
A jak jest na przykład jakieś, jakieś numery, to lepiej nie odbierać, a jak już by się odebrało, to spytać się, to z jakiego to komisariu, co ta aplikacja będzie robić, e, po co są te pieniądze też, jak ci złodzieje co mogą zrobić i różne takie.
Mhm. Mhm. Co ten nasz dziadek czy ta nasza babcia może zrobić, żeby nie dać się tej, tej, temu oszustwu, temu tej legendzie?
Na przykład namalować podobne takie same pieniądze I ten schować do portfela i, i jak przyjedzie ten oszust, to dać pieniądze, a tak naprawdę to są namalowane.
Żeby nie odbierali y, innych numerów, których nie znają.
Ja mam taki pomysł, że na przykład moja babcia to naprawdę bardzo mądra osoba, jedna i druga. I na przykład moja jedna babcia mogłaby zrobić tak, że po prostu mogła na przykład jakby jakiś bank był czy coś, to mogłaby sobie na przykład ten numer zapisać i wtedy jakby dzwonił do niej jakiś obcy numer, to wtedy mogłaby nie odbierać i po prostu powiedzieć właśnie, że przecież to jest oszustwo i właśnie żeby sprawdzić w sieci numer prawdziwego banku i jeżeli po prostu ten numer oszust, oszustów, jak się nie zgadza po prostu z tym, co jest na przykład na internecie banku, no to wtedy zablokować go i usunąć. Najlepiej jest nie odbierać takich numerów, bo na przykład policja, no to jest niepodobne przecież do policji, żeby policja mogła chronić pieniądze. Policja jest od chronienia ludzi, a nie od pieniędzy, od tego jest bank.
Mhm.
Może być tak, że e, mogą też oszukać przez telefon i mogą zadzwonić przez ten hashtag.
Mhm.
No i wtedy, tak jak Lena powiedziała, no to wtedy mogą jakby, no, są starsi i jeszcze nie wiedzą, no.
Można też, bo po pierwsze to policjanci nie mogą zabierać pieniędzy. To już za, takimi sprawami to już zajmuje się bank i wtedy informują i trafia to w dobre ręce.
Mhm.
I może, żeby nie odbierać nieznanych numerów, gdzieś tam zawsze, żeby dziadek i babcia sobie zapisywali numery, które, które znają i nie dawać się właśnie takim oszustom i po prostu nie myśleć sobie, że na przykład jak dawno kogoś nie widzieliśmy, to że to może być on, bo oszuści naprawdę potrafią być sprytni, jeżeli chodzi o babcię i dziadka, bo są to starsi ludzie i łatwiej jest ich oszukać niż na przykład y, taką osobę dorosłą.
Mhm. Dajemy policjantowi pieniądze?
Nie.
Mm, mhm.
Nie.
Mm-mm, nie dajemy.
Spytać się najpierw, z jakiego komisariatu, tak jak wcześniej, e, czemu przyszedł i czy i czemu przyszedł też sam, bo zazwyczaj jak ktoś idzie, to przychodzą we dwójkę policjanci, a nie pojedynczo.
Mhm. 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 Z reguły jeżdżą we dwójkę, nie?
Tak.
A czy ma jeszcze przy sobie coś?
Pistolet ma, pasek i zawsze ma odznakę przy sobie.
No. O właśnie, najważniejsza rzecz to będzie miał przy sobie legitymację, nie? Nawet nie tą oznakę, tylko w, w tym futerale z reguły pod oznaką jest legitymacja. I ta legitymacja jest bardzo ważna, zawsze możecie, pamiętajcie, prosić o wylegitymowanie się takiego policjanta, żeby sprawdzić, czy to ten policjant to na pewno policjant, albo możemy jeszcze zadzwonić na pewien numer.
sto dwanaście.
sto dwanaście, nie? Jeżeli mamy jakieś wątpliwości, czy ten policjant to aby na pewno policjant, zawsze możemy zadzwonić na numer sto dwanaście i poprosić o pomoc. Nie? To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym czerwcowym odcinku. Mam nadzieję, że zawierał on kilka przydatnych dla Państwa informacji. Niezmiennie zachęcam Państwa do śledzenia tego, co znajduje się na naszym kanale na platformie YouTube, na której już jesteście, oraz do śledzenia strony internetowej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu, gdzie znajdziecie dużo innych też informacji o tym, co się dzieje w naszym powiecie. Pamiętajcie o tych wszystkich prostych zasadach, które uchronią Was przed utratą pieniędzy i przekazujcie te wszystkie informacje dalej do osób, które być może nie mają dostępu do internetu lub nie śledzą przekazów medialnych, tych wszystkich kampanii, które mają właśnie na celu uchronić nas przed oszustami, tak byśmy wszyscy razem byli bezpieczni. Dziękuję bardzo i zachęcam do oglądania następnego odcinka, a kiedy on się pojawi, te informacje znajdziecie na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia, do widzenia.